Ja pierdolę, no. Co za chujostwo. Ta blacha kurwa przeszkadza. Pierdolone. Chujostwo się przegina. Ty chuju głupi. Kurwa pod górę, kurwa ty jebana gumecko. Pierdolone. O, kurwa, ja pierdolę. Ale mi się piach do mordy nasypał. Załapało, tylko gumy nie założyłeś, ty chuju głupi. Ja pierdolę. Z tą kurwę gumę jebaną. Przez tą gumkę pierdoloną to będziesz tak pierdolił. Pierdolone, no. Nie no, kurwa, krzywo się. Czego ty koło mi tam spierdala? Spierdala tam, chuj wie dlaczego. Kurwa pierdolona ma. No kurwa, przepycha człowieku, nawet kurwa lewarek. Jeb... Chuj ty. Kurwa, to zaraz. Ja pierdolę, ale jestem wkurwiony. Cały dzień kurwa z jedną śrubą przesiedzisz tu. Kurwę pierdolone. Już mi ręce zemdlały. <laughs> Już kręcisz przez tą kurwę klucza jebanego. Ale taką kurwą pierdoloną. Bo mnie chuj strzeli zaraz. Dokręcaj się kurwa, bo cię jebnę zaraz, zaspawa mi chuj. Pierdolony klucz. Jak on mnie wkurwi.